Witam w następnym odcinku. Proszę wylosować sobie karty. To jest wasza karta. Ja jej nie widzę. Teraz wsadzę ją do talii. Polosujemy sobie karty. Teraz wylosuję sobie dwie dowolne karty. Na przykład o, czwórka, serce i król wino. <clears throat> Bardzo. <clears throat> Widzimy dwie normalne karty. No, teraz zmienimy miejsce tych kart. I na 3, 4. Patrzcie. I teraz stryknę jeszcze raz, czy to jest wasza karta. Zapraszam do wyjaśnienia. Mamy wyjaśnienie. Rozkładamy karty. Zaczynamy zwykłe talie kart. Ktoś losuje kartę. O, wylosował. Damy wino. Teraz udajemy, że ją wkładamy do talii, a tak naprawdę wkładamy, przyciskając ją w dół. I wtedy robi się taka szpara. I wtedy bierzemy na dwa. Później możemy jeszcze karty do siebie. O, tak, żeby ta była na górze. O, na górze ma cały czas być, widzimy, dama jest cały czas na górze. Teraz rozkładamy ponownie karty. Wybieramy sobie dwie, na przykład te dwie. I wtedy jak dajemy do obejrzenia karty osobie, wtedy małym palcem podtrzymujemy tę kartę. Później kładziemy tutaj, kładziemy na tym i wtedy po prostu bierzemy tą kartę razem z małym palcem. I już mam prawie całą sztuczkę zdmuchaną, wystarczy, że będziemy dwoma palcami trzymać tą kartę, przyciągniemy, damy ją na dół. Teraz możemy, nie wiem, walnąć w karty, możemy pstryknąć. Teraz pokazujemy, że karta twoja pojawiła się między kartami. Dziękuję za obejrzenie odcinku. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji i czekajcie na więcej. Film oczywiście za 3 dni.